Dzisiaj rozegrałyście mecz z chińskimi Tajpej i od razu po wejściu na lód pokazałyście dominację. Spodziewałyście się takiego wyniku?
Wydaje mi się, że spodziewałyśmy się tego wysokiego wyniku, bo mamy ostatnio bardzo dobrą skuteczność. Każde sytuacje prawie przekształcałyśmy w bramki. No, na pierwszą tercję trzeba wejść no, z całej siły, żeby po prostu zdobyć jak najwięcej bramek, żeby mieć tą przewagę.
A można powiedzieć, że znalazłyście sposób na chińskie Tajpej, bo jednak grają one w innym stylu i mniej wygodnym dla was.
Wydaje mi się, że tak, bo grałyśmy szybko krążkiem, no po prostu goniłyśmy je i no, wydaje mi się, że znalazłyśmy po wyniku patrząc, no to wydaje mi się, że znalazłyśmy ten sposób.
A zaskoczyło cię coś w dzisiejszej grze waszych rywalek?
Tak, że bardzo szybko podjeżdżały do nas i nie zostawiały nam takiego wolnego lodu, powiedzmy, że zawsze były przy nas i nas pilnowały bardzo.
Grasz na Słowacji. Sądzisz, że stajesz się jedną z liderek podczas kadry?
Nie wydaje mi się. No, są dużo lepsze dziewczyny ode mnie i są o wiele bardziej doświadczone zawodniczki, dlatego wydaje mi się, że na ten moment nie.
A właśnie gra na Słowacji bardzo cię rozwinęła?
Uważam, że tak, że bardzo dużo mnie <laughs> rozwinęła i no, jestem lepszą zawodniczką w wielu aspektach.
Dawno nie grałyście z Islandią. Czy jest to dla was bardzo duży znak zapytania?
Wydaje mi się, że tak, ponieważ to jest taki przeciwnik, z którym w sumie ja grałam tylko na juniorkach i no, nie wiemy, jak dziewczyny grają, nie wiemy, czego się spodziewać, ale nastawimy się tak samo jak zawsze na mecze.
W końcówce meczu było widać, że za wszelką cenę chcesz dobić wynik do 10. Czujesz jakiś niedosyt?
Trochę niedosyt czuję, ponieważ no, ta ostatnia sytuacja, gdzie no, krążek był dosłownie na linii, no to ciężko tak powiedzieć. No, lekki niedosyt jest, aczkolwiek uważam, że wynik 9-2 to bardzo dobry wynik.
Jednak wysoko dominowałyście w dzisiejszym, jak i wczorajszym meczu. Nie nudzą cię takie pewniaki?
Nie, nie nudzą. Mecz to mecz, nieważne jaki wynik. Nieważne jaki wynik, dlatego mecz jak mecz.